Witam serdecznie Państwa, nazywam się Ryszard Zajączkowski. Mówię do Państwa z Wiednia, z międzynarodowej konferencji, która nosi angielski tytuł Better Way Media Conference. Przyjechałem tutaj razem z panem doktorem Marcinem Sowińskim i z naszym nieocenionym reporterem, panem Łukaszem Kopczykiem. Jesteśmy w Wiedniu na szczególnym wydarzeniu. Konferencja ta zgromadziła naukowców, lekarzy, dziennikarzy, którzy od ponad dwóch lat zajmują się tematem tak zwanej pandemii. Mam przed sobą program tego wydarzenia. Jest tu bardzo dużo nazwisk ludzi, którzy w swoich krajach robią wiele, aby informować opinię publiczną o tym, co dzieje się obecnie w świecie, a także żeby badać to zjawisko, często niewłaściwie przedstawiane przez media głównego nurtu. Mamy tutaj więc wiadomości z pierwszej ręki od naukowców, którzy badają COVID dziewiętnaście jako zjawisko medyczne, od lekarzy, którzy mają kontakt z pacjentami, a także od dziennikarzy, którzy na co dzień relacjonują różne sprawy związane z przekazem tego, co się dzieje w mediach i przede wszystkim tego, co jest w rzeczywistości przekazywane na temat tej choroby. Proszę Państwa, to jest wydarzenie szczególne. Dzisiaj mieliśmy okazję słuchać wielu poważnych prelegentów z różnych krajów. Niektórzy przyjechali osobiście, inni kontaktowali się z uczestnikami przez media, ale w każdym przypadku było bardzo wyraźne to, że ci wszyscy, którzy zabierali głos, byli wybitnymi specjalistami. Między innymi głos zabierał bardzo znany profesor Sucharit Bhakdi, który dzielił się swoimi spostrzeżeniami na temat leczenia tej choroby i przede wszystkim tego, na ile jest ona groźna. Ale też inni zabierali głos, mówiąc na przykład o powikłaniach poszczepiennych, mówiąc też o przyczynach zgonów i o sprawach związanych z zapobieganiem temu zjawisku. A więc program bardzo bogaty, konferencja jeszcze trwa, zaczęła się wczoraj, będzie trwała do jutra, a w niedzielę wielki marsz na głównym placu Wiednia, Heldenplatz.
Marsz ludzi, którzy domagają się prawdy o tym, co dzieje się w świecie, szczególnie w Europie, w związku z ogłoszoną w dwa tysiące dwudziestym roku przez W H O pandemią. To takie najważniejsze na gorąco informacje. Będziemy jeszcze w kontakcie z Państwem i będziemy tutaj zbierać również kontakty do ludzi, którzy są naprawdę wybitni w swojej dziedzinie, a przyjechali tutaj, bo uważają to za swój obowiązek, aby informować nas o tym, co naprawdę się dzieje. Dziękuję, przekazuję głos panu doktorowi.
Dzień dobry, Marcin Sowiński. Ja jestem lekarzem, także też e, miałem zaszczyt dzisiaj uczestniczyć w sesji satelitarnej. W pewnym momencie na głównej sali poproszono lekarzy o skierowanie się do innego pomieszczenia, a tam odbywały się warsztaty długo, nawet od y, dziesiątej mniej więcej do piętnastej. E, te warsztaty prowadził pan profesor Becker, który, Stefan Becker, który jest tutaj liderem, moim zdaniem światowym liderem, jeśli chodzi o medycynę integracyjną, taką związaną z medycyną częstotliwości, taką związaną z mechaniką kwantową, która też jest wykorzystywana we właśnie nowych formach diagnostyki czy terapii w medycynie. Więc trafiłem na cudowne grono lekarzy, którzy tam się znajdowali. Zresztą są też tutaj z nami jeszcze inni lekarze z Polski, więc miałem okazję też posłuchać naprawdę fascynujących rzeczy o nowych badaniach, nowych urządzeniach. Jeszcze jutro dalszy ciąg tego będzie takie sprawdzenie, jak to działa, nawet jak, jak te nowe urządzenia działają. Natomiast jeśli chodzi o to, co mówili tutaj, potem ja trafiłem z powrotem tutaj do pana profesora na salę, to też był panel lekarski praktycznie profesorów. I widać było naprawdę niemieckojęzycznych, angielskojęzycznych profesorów. Jeden przyjechał ze Stanów Zjednoczonych doktor, ale też wielu profesorów, którzy wypowiadali się na temat konsekwencji szczepień. I te szczepienia pokazywali w sposób drastyczny. To znaczy, to jest, to byli patomorfolodzy, którzy pokazywali często materiał, który wiązał się no, z sekcjami pośmiertnymi ludzi, którzy przyjęli preparaty M R N A, czy wcześniej jeszcze nawet AstraZeneca. Więc tu mi się kłaniał taki jeden przypadek, który też świeżutko został gdzieś już opublikowany. Będzie opublikowany jeszcze szerzej, pięćdziesięciopięcioletniej osoby, która zmarła na zawał serca, ale też limfocytarne zapalenie mięśnia sercowego. To było cztery miesiące po przyjęciu M R N A preparatu Pfizera, wcześniej, dwa miesiące wcześniej jeszcze była pierwsza dawka w ogóle AstraZeneca. No i to było ciekawe dla mnie, że też nie sam zawał jako taki, tylko skrzeplina dookoła naczynia wieńcowego, która zamykała światło, a też wywołane to wszystko było stanem zapalnym, a w śródbłonku naczyń znajdowało się białko S, białko spike właśnie produkowane przez to M R N A. Więc to naprawdę wstrząsające były dane. Też pokazywano z tych informacji, które, mów-, które mówili profesorowie, że tutaj akurat nie ma już żadnej skuteczności, jeśli chodzi o te preparaty w zabezpieczaniu przed ciężkimi powikłaniami, przed śmiercią.
Nie ma już w ogóle, nawet większe jest ryzyko występowania tych działań różnorakich, wielowymienianych, czy to właśnie zakrzepowe zapalenia naczyń, czy jakieś uszkodzenia śródbłonka, czy wręcz amyloidoza i tak dalej, i tak dalej. No patomorfolodzy tutaj mieli dzisiaj swój popis. Jest to nagrane, my robimy to w ramach projektu Norymberga dwa zero, więc zapraszamy, bo były relacje, są relacje na Norymberga dwa zero na kanale, na Facebooku, jak również e, Konfederacji Korony Polskiej. Więc ja dziękuję bardzo, oddaję głos jeszcze raz panu profesorowi.
Proszę Państwa, właśnie to trzeba wyraźnie podkreślić, jest to w ramach projektu dwa zero, bardzo ważnego projektu realizowanego być może głównie w Polsce, chociaż być może są jeszcze jakieś inne kraje, gdzie podobne działania się podejmuje. Ten projekt jest o tyle ważny, że w świetle tego, co tutaj słyszymy i widzimy, dzieje się wiele zła i przede wszystkim w mediach głównego nurtu sytuacja jest przedstawiana w krzywym zwierciadle. Występuje tutaj wielu dziennikarzy, którzy próbują na miarę swoich możliwości przekazywać prawdę o tym, co dzieje się obecnie w świecie i niestety są prześladowani. To pokazuje bardzo wyraźnie, że mamy ogromny deficyt demokracji, ogromny brak wolności słowa i ogromne prześladowania też ludzi, którzy chcą walczyć o wolność i prawe, prawo do mówienia tego, co naprawdę się dzieje. Musimy w związku z tym się wspierać. Ta konferencja ma charakter międzynarodowy i bardzo dobrze, ponieważ oczywiście bardzo ważne są działania na poziomie lokalnym, ale tam, gdzie można, trzeba się też jednonoczyć. Trzeba spotykać ludzi z różnych krajów, bo to, co dzieje się w Polsce, dotyka również tych, którzy mieszkają poza granicami naszego kraju. Niekiedy nawet bardziej są doświadczani i oni czekają również na nasz głos. Dziękuję bardzo.